Witajcie moi drodzy, witam Was serdecznie po dość długiej przerwie. Słuchajcie, ostatnio bardzo dużo się dzieje i obiecuję, że poprawię się troszeczkę i coś tam zacznę wrzucać na kanał, ale ostatnimi czasy wydarzyła się dość taka duża tragedia, słuchajcie. Mój sąsiad, warsztat po sąsiedzku, spłonął doszczętnie, właściwie dwa warsztaty. Omalże sam nie spłonąłem, chodzi o mój warsztat. I słuchajcie, rzecz, jaką moglibyśmy zrobić, jest otworzona zbiórka dla mojego sąsiada, jednego i drugiego, o takie wsparcie, ponieważ stracili wszystko. Zaraz Wam pokażę taki krótki filmik, jak to wygląda, co się stało. Wydarzyło się to 14 marca, dzisiaj mamy 15 marca. Dopiero udało mi się uruchomić tam prąd i uruchomić wszystkie inne media. Natomiast chłopaki nie mają dosłownie nic. Nawet jeden klucz się nie ostał. Wszystko dosłownie spłonęło, łącznie z samochodami klientów. Ogólnie powiem Wam, tragicznie to wygląda. Kolejna sprawa jest taka, że chłopaki otworzyli ten warsztat niedawno, około pół roku temu. Młoda firma, dobrze sobie radzili, mieli sporo klientów, fajnie się to kręciło i trafiła się taka tragedia. Także słuchajcie, jeśli byście mogli, wspomóżcie ich. Słuchajcie, każda złotówka się liczy, jeśli byście mogli, bardzo Was o to proszę. Także w opisie pod filmem będzie link do zbiórki jednej i drugiej. Zobaczcie, rzućcie okiem, pomóżcie, bardzo, bardzo Wam z góry za to dziękuję. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.
Co się stało? U Józka się zaczęło.
Co ty gadasz?
Ja mam dość, kurwa, normalnie. Wszystkie samochody.
Dramat. Ale tak szybko? Ja pojechałem 5 minut temu, wyjechałem
Kurwa, to 200 tysięcy kosztowało.
Masakra.
Nie no, żarty jakieś.
Ale ja wyjechałem, nic kompletnie nie było. Przed chwilą wyjechałem, no parę minut. Parę minut.
Taka to oto sytuacja.